Siemanko, z tej strony Nowak Dark. I to jest filmik informacyjny odnośnie Bit.Trip Runnera. Ym, otóż... Otóż, patrzcie. Zresetowało mi się wszystko. I don't know why. A jak robię to... No, ogólnie włączam coś. To jest i crash. I patrzcie. I patrzcie, crash jest. Taki crash. Texture resource version mismatch jeden sześć osiem zero osiem zero pięć trzy spacja wykrzyknik równa się spacja sześć. Teraz, żeby nie było, że blefuję. Bit.Trip Runner, graj. Nie mam internetu, więc dla... Ale to na pewno nie przez to. Gajin Games. Fab, fab. Poczekajcie, bo pewnie macie szary ekran. Zrobię Windowed. Press any button. Options. E. E, gdzie to jest? Windowed. On. Confirm. Save, save. Trzeba zresetować grę. I teraz od nowa włączamy. Nie udało się uruchomić gry, aplikacja jest już uruchomiona. Uruchomiona. Ciekawe, czy mój telefon pierdzi, bo właśnie dostałem S M S a. Właśnie! Y, Dark Intrusek. Y, nie wiem, nie, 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 raczej tego nie mogę mówić. Chyba by sobie nie życzył. Patrzcie. Y, co to jest? Zone jeden. First Contact. Jebut! I takie coś. Tak więc Bit.Trip Runner zostaje zawieszony aż do chuju buju, nie wiem to kiedy. Zreinstaluję go i zobaczymy, no. I tyle. No. Tak więc Bit.Trip Runner zostaje, Runner, tak. Runner zostaje zawieszony i... I co? No, tak więc na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Eee, Boże, nie odcinek, audiolog.